Witam wszystkich na kanale SG Silva Rerum, kanale, który jest poświęcony m.in. estetyce historycznej. Dzisiaj, wychodząc naprzeciw oczekiwaniom wielu widzów, chciałbym przybliżyć Wam historię Waffen-SS, a właściwie elity elit, można powiedzieć, czyli Leibstandarte Adolf Hitler. Chciałbym na początku zaznaczyć, że posługując się emblematami swastyk, odznaczeniami, czy tudzież w ogóle ogólnie pojętą estetyką z okresu wojny, nie mam na myśli propagowania czy rozkoszowania się ideologią nazistowską, propagowania tej ideologii, czy żyję w jakimś oderwaniu od poglądów, że tamten system po prostu był zły, był antypolski, bo był antypolski. Chodzi mi po prostu o stworzenie pewnej aury historycznej. Tak samo jak podziwiamy Rzym i widzimy tam różne elementy związane z Rzymem, chociażby Koloseum, na którym zginęło milion ludzi, często bardzo niewinnych. Tak samo jak podziwiamy Ateny, które żyły z niewolnictwa, czy myślimy o folklorze napoleońskim, gdzie sam Napoleon też był nazywany rzecznikiem Europy i niósł ludziom tak naprawdę wartości masońskie. Tak samo możemy mówić o III Rzeszy, o emblematach, o symbolice, o estetyce przede wszystkim, w pewnym oderwaniu od faktów, które znamy, które oczywiście dotyczą historii Europy w mniejszym czy większym stopniu i wielką hańbą okryła się Trzecia Rzesza, okryli się w ogóle Niemcy, dokonując tych wszystkich złych rzeczy. Natomiast tutaj nam chodzi tylko i wyłącznie o estetykę, tak? O estetykę historyczną i fakty historyczne. Muszę to zaznaczyć, przepraszam ten przydługawy wstęp, no ale czuję się zmuszony ze względu na to, że mogą pojawić się określone komentarze i pretensje, czy w jakiś sposób ktoś się może poczuć urażony, co jest zupełnie zrozumiałe. Jeżeli uważacie, że naprawdę przesadziłem, to proszę, dajcie mi o tym znać, bo no, chcę, żeby mój kanał był jak najlepszy i mam nadzieję, że nie będziecie mi mieli tego wszystkiego za złe. Prekursorem formacji wojskowych, w ogóle bojowych SS był powołany w 1923 roku elitarny oddział szturmowy Stosstrupp Hitler. To z niego właśnie będzie wywodzić się potem Leibstandarte. 9 listopada 1925 roku powstały Schutzstaffeln der NSDAP, w skrócie SS. Schutzstaffeln jest bardzo często tłumaczone nawet przez wielu, wielu bardzo dobrych historyków. Chodzi takich absurdów powtarzanych w nieskończoność, że są to jakieś sztafety ochronne. W polskim języku nie ma czegoś takiego jak sztafety ochronne. Można mieć wyścig ze sztafetami, bieg ze sztafetami.
Natomiast Staffeln w języku niemieckim oznacza eskadry, chociażby eskadry lotnicze. Przy czym istnieje pewien problem, ponieważ nie da się tego słowa właściwie precyzyjnie oddać w języku polskim. Zresztą bardzo wielu słów niemieckich nie da się oddać precyzyjnie w języku polskim, podobnie jak słowo Abteilung, które wcale nie oznacza batalionu. Tak samo Staffeln należy przetłumaczyć albo ogólnie na oddziały, bądź precyzyjnie, używając pewnej semantyki wojskowej i precyzyjnego rozróżnienia stratyfikacji wojskowej, należałoby to nazwać nawet eskadryllą, tak? Ale żeby może nie stosować tutaj pewnych neologizmów, tak brzmiących neologizmów dla ludzi nieobeznanych, po prostu najlepiej stosować określenie oddziały ochronne lub ewentualnie eskadry ochrony Narodowo-Socjalistycznej Partii Robotniczej Niemiec. W skrócie SS, tak? Także w tej kwestii to warto ustalić. Po zdobyciu władzy w 30 stycznia 1933 roku doszło właśnie do wyodrębnienia tak zwanej aktywnej SS, a także ogólnej SS, czyli Allgemeine SS. I ta Allgemeine SS stanowiła rezerwę dla tej aktywnej formacji. W skład tak zwanej aktywnej SS wchodziło właśnie te oddziały rzeczone ochrony Hitlera, strażnicy obozów koncentracyjnych, kierowane przez Theodora Eicke, tak zwane Totenkopfverbände, a także Sicherheitsdienst, który potem podlegało Reichssicherheitsamt, tak, Głównemu Urzędowi Bezpieczeństwa Rzeszy, Heydrichowi, tak zwane właśnie SD, oraz różne oddziały dyspozycyjne, jednostki centralne SS, jednostki zapasowe. Centralną postacią, jaką widzicie, to właśnie słynny Józef Sepp Dietrich, o którym troszeczkę wspominałem już wcześniej. To jest w typowym mundurze Feldgrau, typowe bryczesy, opaska Adolf Hitler, to była jedyna właśnie jednostka Leibstandarte, która miała pełną nazwę, imię, nazwisko, od imienia nazwiska Hitlera pochodziła. Pełna nazwa właśnie Leibstandarte Adolf Hitler została nadana w 10. rocznicę 9 listopada 1933 roku. Po prostu wtedy Leibstandarte pełniła rolę wartowniczą. Co ciekawe, Wehrmacht wystawił swój pułk Grossdeutschland, który też miał <laughs> zazdrośnie pełnić taką rolę. Wehrmacht w tym samym czasie w pewnej odległości od kancelarii miał swoje koszary, a nieco, nieco bliżej miał właśnie Leibstandarte. Typowy mundur polowy.
Opaska, regulamin zabraniał, żeby dawać złote oznaczenia, potem czasem tak to łamano. Orzeł, typowo charakterystyczny dla SS, to też był Wehrmacht bardzo zazdrosny, bo orzeł był według regulaminu Wehrmachtu umieszczony tutaj na prawej piersi. Poprzez takie walki, intrygi spowodowano, że SS obeszło ten regulamin, bo zaczęło go nosić na rękawie. Dwa rzędy baretek ze sporą rzadkością wśród oficerów, nawet wysokiej rangi, natomiast no, Dietrich sporą część z tych medali naprawdę <laughs> zasłużenie otrzymał. Niektóre z jego odznaczeń są niepewne. Słynna odznaka pancerna pierwszowojenna, ponieważ Dietrich był czołgistą I wojny światowej, rzeczywiście zasłużona, bardzo wielka rzadkość. Odznaka lotnicza pilota obserwatora Luftwaffe z diamentami, tak, właściwie z brylantami, i on ją rzeczywiście otrzymał, rzeczywiście był pilotem, potrafił pilotować samolot. Tą odznakę miało około 50 osób. Charakterystyczna czapka. I słuchajcie, to jest ciekawostka. Orzeł Wehrmachtu. Bardzo często widać Dietricha z orłem Wehrmachtu, z innymi skrzydełkami w stosunku do tego, co miał na mundurze. To jest taka ciekawostka. Dietrich w ogóle się uważał bardziej za generała Wehrmachtu. To też jest taka <laughs> ciekawostka niż SS. Pewien rodzaj absurdu. Regulamin zabrania nawet wyższym generałom noszenia złotych oznaczeń. Złotych galonów, złotych lamówek, złotych oznaczeń. Można było nosić tylko srebrne. Natomiast zdarzały się oczywiście wyjątki. Uchodziło to płazem. To była główna postać. Zawsze z Leibstandarte musi być kojarzony właśnie Sepp Dietrich. Sepp to po prostu skrót od imienia Józef. Był on ochroniarzem Hitlera i jako taki przetrwał na stanowisku Leibstandarte wiele lat, przy czym no, przez jego braki w wykształceniu miał tylko 7 klas szkoły podstawowej. Przede wszystkim miał bardzo zdolnych adiutantów, między innymi Fritza Kramera, który właściwie wszystko za niego robił. Natomiast no, sam Sepp Dietrich nawet nie znał się dokładnie na czytaniu map, był pupilkiem Hitlera. Natomiast był to człowiek na pewno fizycznie bardzo odważny, no, zupełnie niegodny rangi generalskiej. Natomiast na pewno bardzo charyzmatyczny, umiał rozmawiać z żołnierzami. No, był to bardzo dzielny i odważny żołnierz. Opowiadałem już jego historię we wcześniejszym moim filmie. Można tam troszeczkę na ten temat posłuchać. I chciałbym na początku tej, można powiedzieć, pierwszej części takiej inauguracyjnej omówić stopnie w SS, ponieważ wokół stopni ich tłumaczenia panuje tak nieprawdopodobny zamęt. Tak jak ja się już zacząłem interesować 22 lata temu II wojną światową i formacjami właśnie też Waffen-SS, to wszystkie praktycznie książki, jakie znałem polskie, tłumaczyły, szczególnie pierwsze te stopnie w korpusie szeregowych, korpusie podoficerów, zawsze źle, zawsze nieprawidłowo.
To jest ta sporna, powiedzmy, strefa, część dotycząca stopni wojskowych. Sobie teraz to omówimy. Korpus szeregowych, czyli SS Schütze, Oberschütze, SS Sturmmann, SS Rottenführer. Tak, odtąd zaczyna się właśnie ten Führer, on tam cały czas idzie w górę. Ale o co chodzi? Zwróćcie nawet uwagę, tu macie łapki, tak, to co jest na kołnierzach. Odpowiednio, jak żołnierz to nosił, to właśnie runy SS były zawsze po prawej stronie, a stopień, łapka stopnia była po lewej stronie. Pagon, w tym wypadku, prawda, szewrony i gwóźdź noszony, gwóźdź. Popularnie się mówi gwóźdź, a tak naprawdę sztern, czyli gwiazdka noszona na lewym ramieniu. I tu mamy oznaczenie do kurtek kamuflażowych, tak? Po tych stopniach można było rozpoznać stopień na kurtce kamuflażowej. SS w ogóle było prekursorem, szczególnie Leibstandarte w użyciu kurtek kamuflażowych, szczególnie kamuflaży na hełmy. Wehrmacht to strasznie wyśmiewał, kpił z tego, a potem, kiedy zauważono ich skuteczność, Wehrmacht sam zaczął z tego korzystać. Tak więc można powiedzieć, że SS było swego rodzaju rewolucją w dziedzinie w ogóle mundurowania, wprowadzenia pewnych metod. Więc na początku, jeśli chodzi o tłumaczenie, te pierwsze stopnie Schütze to z całą pewnością szeregowy, Oberschütze starszy szeregowy, tak? I Oberschütze był wyróżniony tym, że właśnie miał ten przysłowiowy gwóźdź, tak? Natomiast pagon był ciemny, czysty. I potem już zaczynają się właśnie w tłumaczeniach absurdy, ponieważ mamy dalej szturmana, czyli szturmowiec z szewronem pojedynczym, tak zwanym szewronem. Już tu bardzo wiele źródeł tłumaczy to na kaprala i to jest nieprawda, bo kapral w tradycji polskiej to już jest korpus podoficerski. Natomiast spójrzcie nawet na oznaczenie tutaj, na kurtkach kamuflażowych. Tu dopiero zaczyna się pierwsza belka, tak? Czyli nawet po tym rozróżnieniu widzimy, że to jest korpus szeregowych. To są po prostu rodzaje szeregowców. Niemcy mieli inną tradycję. Niemcy mają dużo słów, których nie przetłumaczy się na polski. Tak samo mają bardzo, bardzo wiele oznaczeń, których nie są przetłumaczalne na polski. To jest inna tradycja, inne oznaczenia. Niemcy mają 4 rodzaje szeregowych. Tak. Tak trzeba to tłumaczyć. Szeregowy, starszy szeregowy i trzeba by to przetłumaczyć sztucznie. Starszy, starszy szeregowy i starszy, starszy, starszy szeregowy. Tak trzeba byłoby to po prostu przetłumaczyć. Tu w Wehrmachcie byłby Gefreiter i Obergefreiter, czyli jako Rottenführer, tak? Czyli jakby dowódca Gdyby tłumaczyć, bo pamiętajmy, że te nazwy nie są wymyślone przez SS, one mają proweniencję z Freikorpsów. Stopnie zostały zaprojektowane dla SA przez Göringa, potem zmodyfikowane przez Himmlera, tam one przechodziły kilka modyfikacji. Schar to jest drużyna w SS, która wchodziła w skład plutonu i to było roty lub cug, tak? Czyli można by się pokusić na to twierdzenie, że to jest plutonowy. Otóż nie. Rottenführer nie jest plutonowym. To jest po prostu rozdzielność na czterech szeregowców. Podoficer de facto zaczyna się właśnie tu, gdzie już mamy galon, obwódkę właściwie, można powiedzieć galon, obwódkę na pagonie. I tu już mamy pierwszego podoficera dopiero. Tak? Czyli Unterscharführer. Jeden gwóźdź na łapce. I tu już będzie problem z interpretacją, ponieważ można przyjąć, że to jest starszy kapral, nawet by się powiedzmy zgadzało belkami, przecież u nas starszy kapral ma trzy belki. To jest Scharführer, tak? Czyli Schar jest jakby po prostu drużyną, z tym, że to jest właśnie ta zamienność, która tutaj jest taka troszeczkę dziwna do <laughs> interpretacji. I potem mamy Oberscharführer, czyli jakby starszy, tak by wychodziło, że starszy, starszy kapral, ale przyjmijmy, ponieważ zaczyna się tu już gwóźdź, więc chyba można przyjąć, że tak naprawdę nie ma plutonowego w oznaczeniach Waffen-SS i w zasadzie Wehrmachtu. Tak naprawdę to musiałby być sierżant, Hauptscharführer musiałby być starszym sierżantem, a wtedy Sturmscharführer musiałby z grubsza sierżantem sztabowym, więc nie byłoby miejsca na starszego sierżanta sztabowego i nie byłoby miejsca na plutonowych. Wiem, że takie tłumaczenie może wielu się nie podobać, może być mylące i frapujące, intrygujące, ale trzeba tu dokonać pewnego po prostu rozróżnienia. Bo jeżeli naprawdę popatrzcie na to, no, te pagony wskazują wyraźnie, to jest korpus szeregowy i takie są tłumaczenia w książkach Wehrmachtu. Te stopnie też zostały gdzieś tam zrównoważone z wehrmachtowskimi. Tu nie ma też oczywiście stopni chorążych, już to pomijam, żeby dodatkowo tego nie komplikować, bo chorąży i podchorąży właściwie nachodzą na stałe stopnie, bo to jest chorąży i podchorąży, Junker po niemiecku to jest po prostu kandydat na oficera w stanie w randze podoficerskiej. No i potem już było już oczywiste, tak, że Leutnant to jest Untersturmführer, czyli porucznik, podporucznik, przepraszam, potem jest porucznik, już zaczynają się liście dębu, zobaczcie, bo już jest wyróżnienie, że są oficerowie, już mamy korpus oficerski niższy.
Potem mamy Hauptsturmführera, tak? Ten sam pagon, dwie gwiazdki, już dwie lamówki i dalej trzy gwiazdki, ale trzy kreski i liście dębu. Potem wyższa kadra oficerska, mamy już cztery gwiazdki, mamy Józefinę, tak? Już pagon z Józefiną, typową, charakterystyczną plecionką i mamy już Sturmbannführer, tak? Już mamy majora, już wiadomo, że tutaj to się wszystko już w tym momencie zgadza. Potem mamy Obersturmbannführer, tutaj z tej strony, jedna lamówka, cztery gwiazdki. Standartenführer, już jeden liść dębu, nie ma runów SS, dalej Józefina i dwie gwiazdki, już dwa liście dębu. Zobaczmy, już dwa liście dębu na kamuflażach się już zaczynają właśnie od wyższej kadry oficerskiej. Oberführer, to jest ciekawostka, bo są nadal dwie gwiazdki, ale już są troszeczkę inaczej ułożone liście dębu. To był taki specjalny stopień, dwa razy są zmieniane między 42 roku SS zaczęło przechodzić pewną restrukturyzację, szczególnie że wprowadzono częściowy pobór do Waffen-SS i to jest ciekawostka, też nie ma ten stopień odpowiednika w tradycji polskiej. To jest jakby wyższy pułkownik, to jest coś pośredni między generałem a pułkownikiem. To jest tradycja na przykład znana wśród Turków, gdzie był taki stopień basza i można w zasadzie go oddać w języku angielskim jako brigadier. To jest właśnie taka ciekawostka, bo to nie jest stale generał brygady, to jest stopień pośredni między generałem majorem a właśnie pułkownikiem. To jest bardzo ciekawy stopień pośredni. Jest tyle samo, zauważcie, gwoździ, gwiazdek znaczy się. No i potem już jest korpus generalski, tak? I tu mamy pewne też reformy. To jest ciekawostka, bo te liście dębu są jakby trudne do rozróżnienia, ale mają tutaj taką specjalną lamówkę, żeby odróżnić się od tych niższych po prostu stopni. Mają takie lamówki tutaj i kreski na tych samych liściach, żeby to można było rozróżnić. I mamy właśnie Brigadeführera, to jest zmieniono, bo z czasem jak gdyby odjęto ten gwóźdź, nastąpiło taka restrukturyzacja tego stopnia. Józefina bez gwiazdek. Potem mamy Gruppenführer, tak? I ten wersja 41 rok ma trzy liście dębu bez gwiazdy, od 42 przychodzi właśnie ta gwiazda, czyli ta gwiazda jakby awansuje. Z Brigadeführera ją się zabiera w 42 roku, a daje się ją na Gruppenführera, jest zmiana tych łapek. Potem jest Obergruppenführer, czyli generał broni na polskie, to można tak przetłumaczyć, czyli General der Waffe, to były różne specjalizacje stosowane. Tu mamy, przypomnijmy, powiedzmy właściwie generała porucznika, a tu mamy generała majora.
Czyli generała brygady, generała dywizji, generała broni. I tu też nastąpiła zmiana, bo do 42 była jedna gwiazdka. Potem po 42 wprowadzono dwie, jedna gwiazdka, dwie gwiazdki na pagonie, wcześniej po jednej. I na samej górze właśnie ten stopień, który miał Dietrich i jeszcze tylko jeden praktycznie wysoki oficer żyjący, Oberstgruppenführer, SS Oberstgruppenführer. Jeszcze Heydrich miał taki stopień. Mamy trzy gwiazdki, tak? Wprowadzone w 1942 roku. I mamy też te trzy gwiazdki, one występują na kurtce polowej. I najwyższy stopień, który właściwie o dziwo nie miał charakteru formalnego, bardzo często się go źle tłumaczy na marszałka, nic podobnego. To nie był żaden stopień marszałkowski, to był unikalny stopień w SS. Nosił go tylko sam Heinrich Himmler. Nosił takie misterne liście dębu i sam pagon był cięższy, nawiązywał jak gdyby do tej tradycji Allgemeine SS, tej SS ogólnej. No i to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że nie czujecie się <laughs> jakoś zgorszeni. Jeszcze raz tłumaczę, chodzi o estetykę historyczną. Dziękuję Wam bardzo, żeście oglądali kolejny odcinek SG Silva Rerum. Trzymajcie się, kochani, i do następnego.